Jsem řešila hlavně uh, bolesti zad, ale už v takové míře, že vlastně po prvním porodu jako jo, bolely mě záda, ale tak dalo se to zvládnout.
Głównym problemem był ból pleców. Po pierwszym porodzie było to do zniesienia, ale po drugim intensywność bólu wzrosła.
A po druhém porodu už se to dostalo do takové intenzity, že jsem řešila, jestli vůbec můžu jedno nebo dvě dítě zvednout, jestli se vůbec budu ohybat pro hračku, jestli prostě vůbec jako se budu nějak hejbat.
Zastanawiałam się, czy w ogóle będę w stanie podnieść dzieci lub schylić się po zabawkę. Był to jeden z głównych powodów, dla których zaczęłam szukać odpowiednich ćwiczeń.
A, takže to, to byl jeden z těch největších problémů, proč jsem začala hledat a, nějaké cvičení, kterým bych to mohla řešit.
Kolejną rzeczą, która mnie do tego skłoniła, było pojawienie się nietrzymania moczu.
A další a, věc potom, která mě k tomu dokopala, byla a, začínající inkontinence, kdy prostě ten pocit, že člověk potřebuje na záchod a nemůže si ani kýchnout, tak opravdu nechci zažívat.
Uczucie potrzeby pójścia do toalety i brak możliwości kichnięcia był naprawdę niewygodny. Były to więc główne impulsy, które skłoniły mnie do szukania rozwiązania.
Takže to bylo takový to hlavní, co mě, co mě dostalo. Samozřejmě jsem váhala, jestli si to koupit nebo ne, protože přece jenom si to člověk musí koupit.
Oczywiście wahałam się przed zakupem programu ćwiczeń.
To, co je psaný v popisu, to, co je psaný v recenzích, sice krásný, ale už jsem se sama několikrát spálila.
Opis i recenzje brzmiały świetnie, ale kilka razy się sparzyłam. Wahałam się przez długi czas.
A, takže jsem váhala docela dost dlouho.
W końcu przekonałam się, że nie natknęłam się na żaden podobny program ćwiczeń, a moje problemy z nietrzymaniem moczu pogarszały się.
A, ve, nakonec vlastně to, co mě úplně nejvíc jako přesvědčilo, že teda do toho půjdu, je, že jsem o, nenarazila na žádný obdobný cvičení a, a ten a o, nejvíc začaly právě problémy s tou inkontinencí, takže jsem si říkala, že to prostě risknu.
Stwierdziłam, że po prostu zaryzykuję i mając nadzieję, że przyniesie to obiecane efekty. I tak się stało.
Byla jsem docela překvapená, protože mě nejenom, že asi, já myslím, do, do měsíce to kecala, uh, tak mi, tak mi vlastně uh, přestaly bolesti zad.
Byłam mile zaskoczona. Myślę, że plecy przestały mnie boleć w ciągu miesiąca.
Uh, ta inkontinence, ta začínající inkontinence naštěstí, uh, skončila prostě taky do, asi do dvou, třech týdnů jsem s tím najednou už vůbec neměla problém.
Nietrzymanie moczu zniknęło w ciągu dwóch do trzech tygodni. Nagle w ogóle nie miałam z tym problemu. Ćwiczenia rozwiązały też problem diastazy, którą miałam od urodzenia.
A uh, vyřešilo mi to i diastázu, se kterou, kterou vlastně jsem měla od, od narození.
Ponadto mój brzuch zaczął nabierać kształtów.
Nehledě na to, že samozřejmě jako začalo se to břicho rýsovat, najednou jako začínalo dostávat tvar, takže to bylo, to bylo super a taky jsem zhubla, což jako bylo obrovská přidaná hodnota.
To było wspaniałe, a bonusem było, że straciłam na wadze. Najbardziej pomogło mi stworzenie wieczornego rytuału.
A takže mi to hlavně pomohlo v tom, že za, naučila jsem se, naučila jsem se si udělat takový jakoby rituál, kdy jsem vlastně večer měla vyčleněnou tu půl hodinu, ani jsem ji jako nepotřebovala celou, ale prostě vyčlenila jsem si půl hodiny na cvičení.
Wyznaczyłam sobie pół godziny na ćwiczenia i z czasem stało się to miłym nawykiem. Ogólnie poczułam się lepiej, ponieważ zaczęłam nabierać formy i nie czułam się już jak pokraka.
Překvapilo mě hlavně to, že vlastně to cvičení je fakt jako efektivní a přitom není namáhavý.
Byłam zaskoczona, jak skuteczne są te ćwiczenia, a jednocześnie nie są forsowaniem ciała. Spokojnie ćwiczyłam przed snem w piżamie i nie musiałam brać prysznica, ponieważ się nie pociłam.
Že vlastně já jsem klidně, jak jsem to cvičila večer, tak jsem prostě odcvičila většinou to cvičení i třeba v pyžamu.
Mimo to czułam, jak mięśnie pracują, a ciało się zmienia.
A nemusela jsem potom jít do sprchy, protože se prostě člověk nespotí, nic toho uříce ne.
A vlastně na tom celém cvičení mě nejvíc bavilo to, že takový ten postup, že jsem opravdu viděla, že se něco děje, že opravdu se ty problémy, které jsem měla, se řeší, že o, i vlastně ty důvody, proč jsem celý to cvičení pustila.
To, co najbardziej podobało mi się w całym ćwiczeniu, to postępy, które zauważyłam. Problemy, które sprawiły, że zaczęłam ćwiczyć, zostały rozwiązane.
Už teďka je něco, co vlastně neřeším a přesto jako cvičím dál, protože se mi líbí, jak to tělo jako tvaruje a hlavně jak cítím, že ty svaly pracují.
Nadal ćwiczę, ponieważ podoba mi się sposób, w jaki kształtuje się moje ciało i sposób, w jaki czuję, jak pracują moje mięśnie.
A o, bavilo mě právě i to, jak o, jsem si nastavila ten systém, že opravdu to bylo po, já nevím, měsíci, dvou měsících to bylo něco, na co jsem se opravdu těšila, že si půjdu zacvičit a že se budu cítit fajn.
Podobało mi się to, że znalazłam swój system ćwiczeń, a po miesiącu lub dwóch wciąż nie mogłam się doczekać ćwiczeń, ponieważ wiedziałam, że będę się po nich dobrze czuła.
Doporučuju ho všem o, maminkám kolem sebe, o, ideálně prostě co, co nejdřív to jde po tom porodu, protože sama vím, jak se prostě člověk cítí takovej, takovej rozkydnutej a, <laughs> a takovej jako hroch.
Polecam go wszystkim mamom dookoła mnie, najlepiej jak najszybciej po porodzie, bo wiem, jak bardzo człowiek jest zdenerwowany. Dla lepszej samooceny i ogólnego samopoczucia zdecydowanie polecam go wszystkim mamom, które chcą coś zrobić ze swoim ciałem.
Takže uh, i kvůli tomu, kvůli takovému tomu svému lepšímu sebevědomí, aby se člověk cítil sám, sám v sobě líp, takže určitě, určitě všem.
Pomogło mi to również w utracie wagi i poczuciu własnej wartości.